Cześć, witajcie. Dzisiaj wam przedstawić świetną mangę, przepięknie wydaną. Mangą tą jest Lewiatan. Manga została wydana w twardej oprawie. Jak widać do kamerki, mam nadzieję, że dobrze widać, częściowo błyszczące, częściowo matowe. O, zobaczcie sobie, ładnie. Słuchajcie, ta manga ma barwione brzegi. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać do kamerki, ale to jest coś fantastycznego. Żeby każda manga była tak wydana, po prostu to jest mega po prostu wydanie. Coś fantastycznego. Dobrze, teraz o czym jest ta manga? Tytułowy statek Lewiatan jest to statek, który wiezie grupę uczniów i nauczycieli w stronę Ziemi. Jest tam mnóstwo uczniów, nauczycieli. I co się dzieje? No, statek zostaje w większej części zniszczony. Z niewiadomych przyczyn. Nie wiadomo, co się stało, został zniszczony w większej części. Jeden z uczniów, nastolatek, podsłuchuje nauczyciela i okazuje się, że tlenu nie wystarczy do przybycia pomocy. Jedynym ratunkiem jest komora kriogeniczna. Ha, problem tylko polega na tym, że z komory kriogenicznej może skorzystać tylko i wyłącznie jedna osoba. Także sami sobie możecie wyobrazić, co tutaj się musi dziać na tym statku, jakie dantejskie sceny po prostu muszą się dziać, skoro jedna osoba może tylko przetrwać. Arena walki, to jest po prostu ten statek, to jest arena walki po prostu. Manga, no jest troszkę tam, bardzo dużo jest bezsensownej przemocy, tak? Także jeżeli ktoś nie lubi przemocy, to no nie polecam, tak? Ponieważ no, raczej to nie będzie dla Was manga. A jeżeli ktoś lubi mangi, komiksy, gry w typu Battle Royale, także serdecznie polecam, ponieważ tutaj naprawdę odnajdziecie się w tej mandze. Manga ta posiada też kolorowe strony. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają. Nie wiem, czy dobrze widać do kamerki. Nie będę Wam pokazywał tutaj dużo stron, ponieważ nie chcę natrafić na strony przemocowe, bo jest mnóstwo przemocy, ale tak chcę Wam tylko troszkę pokazać, żebyście zobaczyli, żeby Was zachęcić, żebyście mogli sobie to kupić, przeczytać, zapoznać się z tym. Także jeżeli macie ochotę, to sobie przeczytajcie, naprawdę warto. Przepiękne wydanie, świetnie się bawiłem przy tym, także no naprawdę, nic tylko polecać. Także to wszystko. Jeżeli Wam się podobało wideo, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i co? I widzimy się w następnym materiale. Cześć!